Witam. Dziś taki krótki filmik, jak prawidłowo ustawić kocioł na ekogroszek. Ja tu pokażę na podstawie sterownika SKZP 02. W tym momencie mamy pracę interwałową i tak jak widzicie w tym filmie teraz no, ten ogień jest bardzo krótki, bardzo, bardzo ten żar się zapada poniżej linii retorty. To jest na pewno nieprawidłowe i nieekonomiczne spalanie, ponieważ kociołek sobie pracuje bardzo długi czas i nie może po prostu dobić do zadanej temperatury, tak jak jest to w moim przypadku. Co wtedy należy zrobić? Dużo osób się zastanowi. Ja Wam pokażę właśnie w tym momencie na podstawie sterownika SKZP 02. Co musimy zrobić? Musimy na pewno wydłużyć czas podawania i skrócić czas przerwy między podawaniami. Bo tak jak mówię, jak w tym momencie podaje nam ekogroszek, ten żar się zwiększył i po chwili tak naprawdę zejdzie znowu na bardzo mały poziom. Przejdźmy sobie do sterownika, pokażę Wam, co musimy zrobić, żeby to spalanie właśnie było na lepszym poziomie. Jak sobie teraz widzimy, zadana temperatura jest 55 stopni. No i kociołek sobie nie może dobić. No, te spaliny widać, akurat ja mam czujnik, no to widać, że 103 stopnie. Jest to zbyt mała temperatura spalin, żeby kociołek prawidłowo pracował. Co musimy zrobić? Wchodzimy sobie na pewno w ustawienia palnika i tu mamy tryb pracy. No i tak jak widzicie, czas podawania mamy i czas przerwy. No to musimy na pewno zwiększyć czas podawania. To już trzeba też dobrać do własnego kociołka. Ja ustawię 9 sekund, ale czas przerwy między podawaniami zmniejszę na 50 sekund. Albo nawet na 45. I zdecydowanie to wszystko po tak naprawdę niedługim czasie się zmieni. Zapiszmy, wyjdźmy sobie. Jak widzimy, po jakiejś chwili kociołek się ustabilizował. Ta temperatura spalin zdecydowanie nam wzrosła. Mamy w tym momencie prawie 170 stopni. Jest to według mnie taka optymalna temperatura spalin, powiedzmy maksymalnie do 190, żeby nie przekraczać. I bez problemu kociołek nam dobija do temperatury. Mamy zadaną 55, 56 mamy już w tym momencie, histerezę 2 stopnie, jeszcze 1 stopień kociołek sobie dobije bez najmniejszego problemu. Zobaczmy sobie, co mamy na palniku, bo to tutaj ma duże znaczenie.
Jak sobie możemy zobaczyć, ten płomień jest zdecydowanie dłuższy. Tak naprawdę kopczyk poszedł dużo wyżej. I tak naprawdę dzięki temu mamy w tym momencie takie spalanie jest jak najbardziej prawidłowe. Tu nie musimy nic interweniować. Ważne jest jeszcze powietrze, które mamy. Jak mamy nowszy sterownik, tak jak ja, mamy taką możliwość, żeby po prostu ustawić sobie to, ja zaraz Wam pokażę. Wejdźmy sobie jeszcze raz w ustawienia i wejdźmy sobie w pracę. Ja mam ustawione powietrze w tym momencie na 25% swojej maksymalnej mocy. Jak najbardziej w moim przypadku jest to ok, to trzeba ustawić do własnego kociołka. Ale co jeśli nie mamy właśnie nowszego sterownika, mamy tylko przesłonę na dmuchawie. Zaraz Wam pokażę, to też nie jest trudne, możemy sobie tutaj tym się pobawić, żeby mówię, to wszystko było optymalnie. Jak możemy sobie zobaczyć, mamy taką przesłonę na dmuchawie i nią regulujemy tak naprawdę też dopływ powietrza. O, możemy sobie zobaczyć, ja otworzę na całość. Ten płomień zdecydowanie zrobił się inny, bardziej taki żółty, poszarpany, taki po prostu, no nie jest to wskazane, bo jest to taki palnik rakietowy, nieekonomiczne, zbyt dużo nam wydmuchuje w tym momencie w sam po prostu komin. Ta temperatura spalin zdecydowanie wzrasta, jest to zdecydowanie nieekonomiczne, lepiej to przydławić, niech to się pali po prostu spokojniejszym płomieniem. Tak jak ja to teraz zrobię, przystawię sobie po prostu dmuchawę, tak jak powinno to być w moim przypadku. W pracy oczywiście interwałowej zaznaczę, bo w pidzie troszeczkę to inaczej wszystko wychodzi, ale też filmik o tym nagram. O, jak widzimy, ten płomień jest zdecydowanie spokojniejszy, wydłużony. Podejdźmy sobie jeszcze, jak jest nad rusztem wodnym. Co jeszcze jest bardzo ważne, jak będziemy patrzeć właśnie nad tym rusztem wodnym, końcówki płomieni, żeby nam bardzo nie kopciły albo prawie wcale. To jest też bardzo ważne właśnie w ustawieniach, żeby one nam nie kopciły, jak w moim przypadku leciutko, może minimalnie, ale to już mówię, jest dopuszczalne, żeby było tak jak teraz. Spójrzmy sobie na sam palnik jeszcze na chwilę. Jak widzimy, ten płomień jest zdecydowanie lepszy niż w poprzednim, jak widzieliśmy, tak więc to jest prawidłowe ustawienie. Ale co będzie, jeśli ten czas tak naprawdę i to wszystko podawania będzie za długi? No, zacznie nam przesypywać, też Wam pokażę, za sekundkę zobaczycie, jak to wygląda.
Co się teraz będzie działo, jeśli te nastawy będą zbyt duże, czyli czas przerwy będzie zbyt krótki, a czas podawania zbyt długi. Spójrzmy na palnik, co się tak naprawdę w tym momencie dzieje i podsumujemy właśnie, jak to wygląda, tak, bo to w tym momencie ma dość duże znaczenie. Spójrzmy sobie na palnik. Jak widzimy, bardzo dużo dymu, cała retorta jest pełna żaru. Niedopalony węgiel spada nam do popielnika. Ta temperatura spalin jest bardzo wysoka, ponad 200 stopni nam sięga. Tak więc mówię, musimy patrzeć na swój palnik, zaobserwować, jak on reaguje na zmiany. Jak widzicie, o, spadają niedopalone kawałki węgla do samego podajnika, tak jak podajnika, popielnika. Jak sobie zaobserwujemy, o, jak widzicie, w tym momencie niedopalony węgiel spada do popielnika. Jest to też mało ekonomiczne, pełna retorta żaru. Ten proces spalania przebiega zdecydowanie niepoprawnie. Spójrzmy sobie wyżej. Bardzo dużo dymu, bardzo długi płomień, zdecydowanie za dużo tego węgla jest na retorcie. Jak sobie możemy zobaczyć, w tym momencie jest 250 stopni mamy spaliny. Zbyt wysokie, mówię, musimy oscylować w granicy tych 200 maksymalnie, no 190 stopni. To są takie optymalne nastawy dla mówię, pracy, jeśli mamy oczywiście czujnik spalin, jeśli nie mamy, to musimy po prostu obserwować, jak kociołek pracuje. Tak więc tu sobie musimy wtedy ten czas zdecydowanie wydłużyć. Damy mu co najmniej te 45 sekund. Skrócimy czas do 9 sekund podawania. W moim przypadku to są takie optymalne nastawy. Kociołek przy tych nastawach sobie najlepiej wtedy pracuje. Wszystko ładnie dopala i wszystko, mówię, jest jak najbardziej ok. Kociołek w tym momencie dobił do temperatury, odstawił się, jak widzimy. Tak więc mówię, zdecydowanie mówię, trzeba zaobserwować swój kociołek, zobaczyć, jak on reaguje na te zmiany. Mówię, to jest takie podstawowe nastawy w kociołku, jeśli mamy, mówię, pracę interwałową, czyli praca, przerwa, praca, przerwa. W pidzie troszeczkę to będzie inaczej wyglądać, też Wam oczywiście pokażę, to sobie zobaczymy. Na dzisiaj myślę, że tyle. Zobaczymy się w następnym filmiku. Dzięki, cześć!